Dzień dobry Państwu, Tomasz Pietryga, to jest Rzecz o Prawie. Moim gościem jest mecenas Jan Górski, adwokat. Witam panie mecenasie bardzo serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ruszył, ruszył, panie mecenasie, ruszył Narodowy Program Szczepień na covid dziewiętnaście. Pojawiają się też pytania odnośnie ewentualnych, ewentualnej odpowiedzialności ewentualnie pienne. Tutaj pojawia się informacja, że, że koncerny no, wyłączyły swoją odpowiedzialność, podpisując już tą ramową umowę z Komisją Europejską. No ale czy to oznacza, że tej odpowiedzialności nie ma, czy jednak ona jest?
Na tą chwilę ta odpowiedzialność za niepożądane odczyny poszczepienne jest odpowiedzialnością na zasadach ogólnych. Na razie rząd nie wprowadził tego zapowiadanego funduszu kompensacyjnego, który miałby na szczególnych, preferencyjnych, nazwijmy to, zasadach regulować kwestie szkód na osobie w związku właśnie ze szczepieniami. I też jeśli chodzi o kwestię wyłączenia odpowiedzialności koncernów na podstawie umowy, to oczywiście tutaj powstaje kwestia, czy takie wyłączenie może być skuteczne w stosunku do podmiotów, które nie są stroną tej umowy. Przecież umowa z koncernami nie jest, nie jest powszechnie obowiązującym prawem, i, a mimo to teoretycznie może dotykać nas jako potencjalnych, potencjalne osoby, które, które mogą być poddane szczepieniu. Natomiast jeśli chodzi o te ogólne zasady, to są podstawy prawne, żeby dochodzić do odszkodowania. Natomiast, natomiast tak jak każde odszkodowanie za błędy medyczne, te procedury mają swoje ułomności. W przypadku odszkodowania za szczepienie te procedury są o tyle, można powiedzieć, w pewnym sensie no, niedoskonałe, że na tym etapie wiedza o, aktualna wiedza medyczna o tych niepożądanych skutkach jest w pewnym sensie ograniczona z uwagi na dosyć krótki czas przygotowywania tych szczepień i stosunkowo małe doświadczenia w ich aplikacji, więc tak naprawdę nie do końca.
Mhm. Panie mecenasie,
Mhm.
Panie mecenasie, no ale załóżmy, że, że stało się, no, odpukać ktoś, ktoś miał jak, jak, jakiś skutek uboczny, jakąś alergię, jego, jego stan zdrowia ucierpiał po szczepieniu. Co on, co, co on może zrobić w tej obecnej sytuacji? Czy on ma czekać na jakieś pogłębione badania, czy może już w tej chwili podjąć jakieś kroki prawne wobec tego, co się stało, wobec tego produktu?
Więc, więc, no więc tak, z jednej strony, no, po pierwsze trzeba udowodnić, tak, przy dochodzeniu odszkodowania za szczepienia trzeba udowodnić, że rzeczywiście mamy do czynienia z tym odczynem poszczepiennym niekorzystnym, to znaczy rzeczywiście te zdarzenie medyczne niekorzystne miało związek z, z właśnie z, z, z tym szczepieniem, tak? I tutaj ciężar dowodu w postępowaniu cywilnym, bo tutaj ono jest zasadniczą drogą na tą chwilę sądowym dochodzenia odszkodowania, ten ciężar dowodu niestety spoczywa na poszkodowanym, więc i to, czy podmiot odpowiada, tak, to zależy od tego, czy można mu co do zasady przypisać winę za odszkodowanie, za, za, te zdarze-, za wywołanie zdarzenia medycznego, tak. I tutaj, jeśli temu podmiotowi nie można na przykład jednostce, jednostce publicznej, w której, w której dokonywało się szczepienie, czyli w szpitalu, jeśli nie może, nie można mu zarzucić jakichś nieprawidłowości przy przechowywaniu, czy też przy, przy aplikacji szczepień, no to z tą odpowiedzialnością może być pewien problem. W grę wówczas może wchodzić odpowiedzialność na zasadzie słuszności od Skarbu Państwa.
Mhm. No właśnie, czyli rozumiem, że możemy z jednej strony w takiej sytuacji jest możliwe pozwanie koncernu, pozwanie szpitala, no jeżeli nagle okazałoby się, że szpital no, tą szczepionkę źle przechowywał i, i, i to wywołało jakąś określoną reakcję niepożądaną dla zdrowia, ale rozumiem, że można też kierować swoje roszczenia w stosunku do Skarbu Państwa, no, który zachęcał do szczepień.
Mhm. Dokładnie tak, panie redaktorze. Tutaj mówimy o zasadzie słuszności uregulowanej w artykule czterysta siedemnaście z indeksem dwa Kodeksu Cywilnego, która mówi o tym, że jeśli przy wykonywaniu władzy publicznej doszło, zgodnym z prawem oczywiście, tak, doszło do wyrządzenia szkody na osobie, wówczas Skarb Państwa może odpowiadać na zasadach słuszności. I tak, Sąd Najwyższy już w latach siedemdziesiątych przyjmował, że w przypadku szczepień obowiązkowych ta zasada, ta odpowiedzialność Skarbu Państwa jak najbardziej się aktualizuje.
Mhm.
W przypadku szczepionek przeciwko koronawirusowi mamy ten, nazwijmy to, problem prawniczy związany z tym, że na tą chwilę te szczepienia są szczepieniami zalecanymi.
Mhm.
Więc powstaje pytanie, czy, czy, czy zaszczepienie kogoś tą szczepionką zaleconą jest, jest wykonywaniem władzy publicznej, bo od tego zależy, czy, czy można mówić o odpowiedzialności Skarbu Państwa na zasadzie słuszności, czy nie. Moim zdaniem tutaj trzeba zastosować wykładnię konstytucyjną i funkcjonalną, która pozwoli nam uznać efekty uboczne szczepień zalecanych za podpadające również pod ten artykuł. Z tego względu, że, że po pierwsze, tak jak pan redaktor słusznie zauważył, sama władza bardzo zachęca i zaleca, żeby te szczepienia y, aplikować. Po drugie, jest już, już, już jest zróżnicowanie stanu prawnego, statusu prawnego osób zaszczepionych i niezaszczepionych. Więc, yy, więc nie ma tu formalnie przymusu, natomiast powstaje już to zróżnicowanie stanu prawnego, które moim zdaniem uzasadnia twierdzenie, że państwo powinno odpowiadać także za szczepienia zalecane.
Mhm. Panie mecenasie, ale tu jest jedyna droga, droga cywilna, czy, czy bo w przypadku błędów medycznych no, stosowana jest droga karna, która no, jest z punktu widzenia no, tej ofiary czy chorego no, trochę bardziej korzystna, no, bo tak naprawdę trochę zdejmuje z niego ten obowiązek zbierania samodzielnego dowodu, co jest niezwykle trudne. Czy tutaj w tym przypadku ta droga, no, przez prokuraturę mówiąc wprost, ona jest, byłaby możliwa?
Mhm. Mhm. Jak najbardziej jest możliwe, natomiast no, zasada odpowiedzialności karnej opiera się na, no, też na winie, natomiast jakby trosz, troszkę inaczej rozumianej. I, i oczywiście procedura karna ma te plusy, że, że tutaj prokurator zbiera dowody, tak? Natomiast patrząc na wysokości odszkodowań zasądzane przez sądy karne i porównując je z, z, z wysokościami odszkodowań zasądzanymi przez sądy cywilne, no to tutaj, no to tutaj poszkodowani otrzymują znacznie większe rekompensaty w ramach procedury cywilnej, przed sądami cywilnymi.
Czyli jakie kroki, jakie kroki pierwsze powinien taka osoba, która no właśnie odpukać miała, miała jakieś, jakieś, jakieś reakcje niepożądane, co powinna zrobić, żeby swój interes prawny zabezpieczyć? Jakie kroki podjąć?
W pierwszej kolejności powinna starać się zabezpieczyć dokumenty, które mogą stanowić później dowód w sprawie. Upewnić się, że w dokumentacji medycznej znalazł się dokładny opis tego, co się stało, bo później ta dokumentacja medyczna będzie podstawą ewentualnych roszczeń, chociażby od Skarbu Państwa, czy też właśnie od, od szpitala. Tak? To jest jakby podstawa, dlatego że, że tak jak wspominałem, ciężar dowodu będzie spoczywał na, na, na poszkodowanym.
A z Pana perspektywy, jeśli chodzi o Pana ocenę, łatwiej będzie w takiej sytuacji pozwać koncern farmaceutyczny bezpośrednio, czy, czy Skarb Państwa jednak?
To zależy, może, może tak, to zależy od charakteru tego zdarzenia. Jeśli, bo, bo tak, bo koncern farmaceutyczny będzie mógł bronić się w tym, że, że szczepionka została przebadana zgodnie z aktualną wiedzą medyczną, dochowano wszelkiej należytej staranności i nie ponosi on, on winy, a koncern odpowiada na zasadzie winy, tak? Natomiast Skarb Państwa na zasadzie słuszności. Tutaj nie trzeba udowadniać winy, tutaj wystarczy no, przekonać sędziego, że słusznym byłoby, żeby to odszkodowanie zostało przyznane. Natomiast jakby tutaj jest różnica pomiędzy zakresem szkód możliwych do kompensacji. W przypadku odpowiedzialności na winie, na zasadzie winy, na przykład w przypadku koncernów, ta odpowiedzialność jest pełna. Jest trudniej udowodnić, ale jest pełna. W przypadku odpowiedzialności na zasadzie słuszności jest możliwość odszkodowania, uzyskania odszkodowania tylko za szkody na, na osobie, tak? Natomiast nie ma możliwości odszkodowania majątkowego, czyli na przykład uzyskania odszkodowania za utratę zarobku.
Mhm. A ten fundusz kompensacyjny, który zapowiedział rząd, czy to jest dobry pomysł i to, co to oznacza właśnie dla, dla potencjalnych chorych, czy tych, którzy mieli skutki uboczne, czy to jest jakieś ograniczenie ich, ich możliwości, na przykład jeśli chodzi o, o, o kwoty ewentualnych roszczeń, o co chodzi z tym funduszem, po co on jest, jeżeli można starać się no właściwie na zwykłej drodze prawnej o, o odszkodowania?
Panie redaktorze, trudno mi wypowiadać się na temat bytu, który na tą chwilę jest bytem wirtualnym, tak? Natomiast, natomiast to moim zdaniem może być krok w dobrym kierunku. Już w dwa tysiące siedemnastym roku planowano utworzyć taki fundusz i to na pewno jest, no właśnie to zależy od, od konkretnych zapisów, które tam się znajdą, natomiast to może być ułatwienie dla poszkodowanych, dlatego że dochodzenie normalne odszkodowania za zdarzenia medyczne, za błędy jest, jest niestety czasochłonne, też, też w przypadku postępowania cywilnego kosztuje i, i, no i, i w związku z tym tutaj to może być ułatwienie, tak? Natomiast to wszystko zależy od szczegółów.
Mhm. A panie mecenasie, czy ze względu na rozmiar, skalę tego całego przedsięwzięcia, jakim jest Narodowy Program Szczepień, czy tutaj była potrzebna jakaś specjalna regulacja właśnie, czy, czy państwo nie powinno przyjąć jakiejś specjalnej regulacji właśnie, która byłaby dedykowana właśnie dla tej kwestii, gdzie, gdzie również właśnie te sprawy odszkodowawcze, odpowiedzialności byłyby, byłyby uregulowane?
Ja osobiście tak uważam. Uważam, że jakby pomysł za pomysł utworzenia funduszu za dobry pomysł, tak? Z tego względu, że tak naprawdę no niestety nie wiemy, jakie będą te skutki uboczne szczepień, jaka będzie ich skala i niestety to jest do pewnego stopnia skok w nieznane. I tutaj utworzenie takiego funduszu to byłby taki wyraz solidarności państwa z osobami, które zdecydują się zaszczepić. Więc, więc myślę, jestem przekonany, że to byłby dobry krok. Skoro państwo nawołuje do tego, żeby się szczepić, powołując się na zasadę solidarności, bo skoro szczepimy siebie, chronimy w ten sposób innych, to wydaje się, że byłoby też słuszne, żeby państwo zapewniło nas, że jeśli się zaszczepimy i nastąpią jakieś niekorzystne skutki uboczne, to na zasadzie solidarności dostaniemy pełne odszkodowanie w, naj, w możliwie najszybszym trybie i możliwie najmniejszym kosztem.
Panie mecenasie, zapytam jeszcze na koniec o jedną rzecz, trochę niezwiązaną bezpośrednio ze szczepieniem, aczkolwiek szczepienie jest bez, dobrowolne, natomiast gdzieś majaczą takie głosy, że należy jakieś różne miękkie lub mniej miękkie sugestie czy zachęty dla obywateli wprowadzać. Ostatnio minister Dworczyk mówił o dosyć enigmatycznie o różnym statusie osób szczepionych i zaszczepionych, co, co można sobie wyobrazić, że jest to jakaś, jakaś myśl głębsza, która może, może prowadzić gdzieś w, w jakiejś perspektywie do tego, że jednak obywatele będą w jakiś sposób przymuszani do, do szczepień. Czy to jest dobry pomysł, żeby, żeby taką strategię stosować, nie dobrowolności, ale takiej zachęty, no, która, która nie jest zachętą, ale właśnie taką, taką presją, na którą obywatel coś traci, jeżeli, jeżeli się nie zaszczepi.
Panie redaktorze, no to jest, to jest bardziej pytanie, można powiedzieć, nieco polityczne, tak? No, w tym arsenale broni, jaki mamy do walki z koronawirusem, nie jest, jest on dosyć ubogi. Wygląda na to, że, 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 że szczepienie ma, ma szansę na przywrócenie tych właściwych proporcji, że jakby, że, że, że przestaniemy być w defensywie w walce z, z koronawirusem, ale, ale uda się go tutaj pokonać, więc, więc ja osobiście no, jako obywatel no, nie jestem w stanie się zgodzić na, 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 na pewne ograniczenia, tak, biorąc pod uwagę, no nazwijmy to cel wyższy, jakim jest, jest, jest wygrana z tym wirusem.
Panie mecenasie, bardzo dziękuję za rozmowę. Jan Górski, adwokat, był moim gościem, a ja zapraszam na czwartek na Rzecz o Prawie.
Dziękuję. Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.